Dzień dobry kochani, witam Was w szesnastym vlogmasie na moim kanale. Uwaga, przekroczyliśmy magiczną liczbę stu wyświetleń pod wczorajszym vlogiem. No jak ja to zobaczyłam, to ja nie wiedziałam, czy już mam y, do opisu dawać swojego maila do współpracy, y, ustawiać znak wodny na filmie. Oczywiście y, żartuję sobie, żeby nie było, ale wow, sto, sto osób ponad, sto trzydzieści chyba tam dokładnie. No, tyle osób to do mieszkania mi się nie zmieści. Dzisiaj robimy sobie świąteczne paznokcie i ja w tym roku miałam tylko dwa razy paznokcie zrobione. W kwietniu i w czerwcu. No i powiedzmy sierpień, ale do tego zaraz dojdziemy. W styczniu yy, wsadziłam sobie łapę do frytury i było to na tyle poważne oparzenie, że całą drogę z pracy musiałam mieć rękę na zimnym nawiewie i dosłownie co pięć, przysięgałam, co pięć minut zatrzymywaliśmy się, żebym włożyła sobie rękę w śnieg, bo ja myślałam, że spalę się żywcem, więc zanim to oparzenie mi zeszło, zanim ta ręka się zregenerowała, no to w kwietniu dopiero zrobiłam paznokcie. Oczywiście tam po drodze jeszcze było kilka epizodów z oparzeń, nie takich, wiecie, aż poważnych, ale na przykład w wakacje zamykałam drzwi, tylko że ja mam coś takiego, że nie zamykam jakby drzwi, że wiecie, jakby wchodzę przez nie i zamykam klamkę, tylko zawsze rękę mam z tyłu i po prostu z tyłu, jakby wiecie, ciągnę te drzwi za sobą i był wiatr. I nie zdążyłam zabrać ręki i przytrzasnęło mi tą rękę i yy, wiecie, paznokieć zrobił się cały czarny. Ja nigdy nie miałam takiej sytuacji, nigdy nie miałam przytrzaśniętego paznokcia, więc ja płakałam, pamiętam, pół dnia w pracy, bo nie wiedziałam, że to tak boli. Jeszcze każdy mnie straszył, że mi zejdzie paznokieć i tak dalej. Na szczęście paznokieć nie zszedł, po prostu mi, wiecie, ładnie odrósł i jest wszystko pięknie. W tym roku we wrześniu byliśmy razem z Kubą na naszych pierwszych wakacjach, plus dodatkowo jeszcze za granicą. Ja zawsze marzyłam, żeby kiedyś polecieć do ciepłych krajów i to się spełniło. Ja sobie zrobiłam takie piękne turkusowe paznokcie na ten wyjazd i wylot mieliśmy drugiego września, trzydziestego pierwszego sierpnia byliśmy w pracy na inwentaryzacji. I ja już te paznokcie miałam zrobione, robiłam je dzień wcześniej i wiecie, wszystko fajnie, przyszliśmy do pracy, godzinka dwunasta, Yy, I zabieramy się za liczenie pierwszego magazynu. Na jednym z regałów yy, były kartony yy, i tam w tych kartonach, wiecie, były jakieś produkty. No, tylko żeby to dokładnie policzyć, trzeba było ściągnąć kilka kartonów. Więc ja zaczęłam ściągać i nagle z regału wyżej zaczął spadać na mnie karton, więc wiecie, ja odruchowo chciałam go po prostu tak złapać, żeby mnie nie walnął i nie uderzył i nie spadł na twarz. No i słuchajcie, tak niefortunnie mi spadł, że trafił mi prosto tak, nie mam jak tego pokazać. Swoją drogą to był właśnie ten paznokieć i ten karton spadł mi tak. No. Mnie w tamtym momencie przeszły ciary po całym ciele, zrobiło mi się ciepło, słabo, więc od razu, wiecie, przykuc, żeby nie zemdleć, bo prawie poleciałam. Mówię do Kuby, Kuba, dobra, idź po plaster, jakoś damy radę. Ale mówię, dobra, zacznę sobie, wiecie, liczyć coś y, innego. I jak wstałam, znowu mi się zrobiło słabo, więc mówię, kurde, coś jest nie tak. I ja patrzę, a ja sobie tym paznokciem, <laughs> znowu pokażę, y, jak wzięłam, to ja mogłam sobie nim tak, tak turururu, i ja wiecie, znowu ciary po prostu po całym ciele. Ja mówię, nie, przecież ja mam mięso pod spodem. Wiecie, byłam tak przerażona, mimo to i tak jestem dumna z siebie, że wytrwałam, że dałam radę, mimo że wiecie, nawet nie wiedziałam do końca, co mi się stało. Później po pracy od razu do mamy. Mama mówi, że ja muszę jechać do szpitala, żeby oni mi obcięli tego paznokcia. Ja mówię, Boże, ja nie wytrzymam. I ja za dwa dni mam lot i ja mam lecieć tak z paznokciem. Oczywiście nie pojechałam do szpitala. Byłam w aptece, chyba jakąś wodę borową dostałam na to. No ale wiecie, musiałam skrócić tego paznokcia i dwie godziny męczyłam się, żeby go skrócić. Ja skracałam frezarką, więc wiecie, każde po prostu drgnięcie tego paznokcia kończyło się takim bólem, że musiałam przestawać na pięć minut. I wiecie, i tak w kółko, i tak w kółko. Więc ten paznokieć poleciał ze mną samolotem. Każdy mnie straszył, że wiecie, że będzie mnie bolało i tak dalej, no bo jednak yy, płytka odpadła trochę. Jakby ona nie odpadła całkowicie, tylko tak do połowy. I wiecie, różnica temperatur i tak dalej, i tak dalej, ale nic nie bolało. Ja słuchajcie, nawet zapomniałam yy, o tym paznokciu i ja skróciłam go, ale jakby wiecie, cały żel został mi na nim, bo ja nie byłam w stanie nawet dotknąć sobie tutaj płytki. Na przykład jak leżeliśmy na plaży, to ja sobie go tak, nie wiem, skubałam sobie ten żel i tak dalej. I już jest pięknie, jedyne co to nie będzie aż tak tego widać, yy, ale jest taka górka na nim. Nie, nie zszedł mi paznokieć, płytka się ładnie, yy, ładnie odrosła. Jedyne co to był problem właśnie, jak ona odrastała tutaj w W tym miejscu, gdzie wam się jakby zaczyna paznokieć, no bo mi tam haczyło o wszystko, ale i tak jestem dumna, że ani jeden, ani drugi paznokieć mi nie zszedł, tylko ładnie się wszystkie y, zrosły. Jedyne co, to właśnie w tym miejscu mi tak, wiecie, krzywo rośnie ten paznokieć, że z jednej strony jest go więcej, a z drugiej mniej. Ja chcę tylko jeszcze zaznaczyć, że nie jestem żadną profesjonalistką, nie mam ukończonych żadnych kursów. Ja paznokciami się zajmuję tak około półtora roku może. I no tak jak widzieliście, z przerwami, no w tym roku na przykład dwa razy tylko yy, zrobiłam. Proszę nie oceniać. Oczywiście wszelkie rady są yy, jak najbardziej mile widziane dla mnie. Aczkolwiek yy, dopiero niedawno nauczyłam się robić krzywą C i tak dalej. Więc zacznijmy je robić. Kuba właśnie wrócił od fryzjera, nie od swojego, więc jestem bardzo ciekawa, bo rok temu jak był gdzieś indziej, to go tak skrzywdzili. Więc jestem ciekawa. Źle jest?
Nie.
No to pokaż.
Nie.
No pokaż. Ale nie jest na łyso.
Nie. Co?
Nie jest na łyso.
Nie.
No pokaż. Taki dzieciaczek, jaki uroczy dzieciaczek. Pokaż, pokaż, bo ja nie widziałam, się skupiłam na nagrywaniu. Takie dziennie. O, odjęło ci to dwa lata minimum. Nie wygląda źle, wyglądasz bardzo ładnie, ale e, po prostu odmu- o, odmłodzili cię.
A byłem stary?
<laughs> Trochę. Mamy tutaj trzy pudełka i ja swoją pierwszą przygodę właśnie zaczęłam z zestawem z Neonaila, takim wiecie, zwyczajnym, hybrydowym. Tam po prostu była lampa, pilnik, jakieś trzy kolory, baza, top i tyle. Mam z Neonaila, ponieważ Semilac mnie uczula pasją w sumie do paznokci zaraziła mnie moja ciocia, moja chrzestna, i tutaj właśnie od niej mam w sumie większość rzeczy. Tą lampkę kupiłam z Pepco. Ona jest y, taka dotykowa. Y, tutaj jest ogólnie straszny bałagan, ale co mamy klasycznie pilniczki. O, tutaj tak odstawię. Tutaj zrobił mały bałagan. Y, tą taką szkatułkę, można powiedzieć, też mam od cioci. Tutaj mam po prostu różne pilniczki, pędzelki, jak widzicie, całe w żelu. Tutaj też od cioci mam jakieś naklejeczki. Tutaj mam takie produkty, których właśnie używam, czyli na przykład Polyżel? Jak to się nazywa? No bo polyżel? Żel, wiecie, do dual form. O, do dual form. Ja zrobiłam te ostatnie właśnie paznokcie, te przed moim wyjazdem, te nieszczęsne paznokcie, właśnie na dual formach i powiem Wam, że jak dla mnie to jest totalny game changer. Ja y, uczyłam się na takim zwykłym żelu właśnie też z Neonaila, ale no jednak praca na dual formach jest dla mnie o wiele łatwiejsza, przyjemniejsza. Tutaj mam wszystkie frezy, nie frezy. Ja frezarkę akurat mam firmy Klawier. Ona mi się już sprawdza, z dwa lata będę ją miała. O, Semilaka mam odtłuszczacz akurat i to jest jedyny produkt, jaki mam z tej marki. No bałagan, bałagan. Tutaj mamy mnóstwo lakierów i akurat te lakiery w większości są od mojej właśnie chrzestnej. Ten primer akurat, o widzicie, jest cały obklejony. Akurat ja kupiłam, ja bardzo lubię korzystać właśnie z tej, oj, z tej marki Claresa. I mamy, jak widzicie, bardzo przeróżne. Tutaj jest też baza, którą też kupiłam. No ale tutaj te wszystkie lakiery, które tutaj widzicie, oprócz dokładnie tego, są od mojej cioci. Tutaj również są waciki, wzorniki, jakaś metka z Sinsaya. O, tutaj są żele i to był właśnie pierwszy żel, ten z Neonaila, na którym uczyłam się pracować. Z takich tańszych zamienników właśnie jest Claresa. Ja zawsze kupowałam w Hebe i właśnie ten Baby Pink to był taki kolor fajny. Piękne stanowisko. Jedna ręka zrobiona, co nie jest krzywo widzę. No trudno, nie mam siły. <laughs> Nie mam siły, ale nie wyszło aż tak źle. Muszę jeszcze wyfrezować e, od spodu, nałożyć tutaj żel blisko skórek, ale nie wyszło jakoś e, tragicznie. Natomiast drugą rękę, no nie ma bata, że e, zrobię ją dzisiaj, nie? Zrobimy jutro razem. Ale jak po takiej przerwie e, nie ma tragedii. Bynajmniej mi się tak wydaje. Chwilka przerwy na jedzonko. <laughs> Chwilka, Kuba ma z kurkami. Jestem tak ciekawa, jak będzie smakował. Ja mam klasycznego drwala i powiem Wam, że jestem naprawdę dumna. Tutaj aż tak nie widać, ale wyglądają na takie naturalne, że mogłabym już je zostawić. Nie wiem, gdzie tu będzie najlepiej widać. Na drwalu? O. Pięknie, pięknie. Zobaczcie, jakiego kompana mam.
Teraz maluję paznokcie tym lakierem ze Starsa i to jest zero dwadzieścia sześć. I on jest taki nudziakowy, nie zwracajcie uwagi na te pozalewane skórki. Tutaj się coś pofałdowało, tutaj się zrobiły dziurka, ale <laughs> naprawdę proszę nie oceniać, ale to się nazywa trust the process, no. Tym, dyryrym. No nie wyszły tak jak chciałam, jest dużo, jak możecie zauważyć, niedopracowań, są pozalewane skórki, jakieś nierówne kształty, tutaj lakier się sfałdował. Jutro będę wszystko poprawiała, już jest po północy, więc nie mam totalnie już na to siły. Tutaj jest taki, wiecie, brokatowy, tutaj jest taki ala sweterek, reniferek, tutaj mamy gwiazdeczkę, tutaj nie miałam pomysłu, więc jest klasyczny French. No nie wyszło źle, trochę nie wiem, co o tym sądzić. Trochę źle się czuję w krótkich paznokciach, zawsze miałam długie kwadraty. No ale co? Ale powiedzmy, że jak na to, ile miałam przerwy, to wyszło naprawdę ok.